Dzień dobry. Zanim zaczniemy, napiszcie, z jakiej strony nas oglądacie, czy zasubskrybowaliście kanał i czy zostawiliście lajka. Będzie nam bardzo miło. Gdyby wiedział, do czego doprowadzi ten jeden prosty gest, zdjęcie kurtki i oddanie jej obcemu człowiekowi, może by się zawahał. A może nie. Kto to teraz wie? Antoni stał na przystanku, zaciskając ramiona wokół siebie, jakby miało to zastąpić ogrzewanie. Był koniec listopada, ten moment, kiedy powietrze to już nie jesień, ale jeszcze nie zima. Najgorszy czas w roku, błoto, wiatr i ten lodowaty deszcz, który nawet nie wygląda jak deszcz, a i tak przenika aż do kości. Autobusu nie było już od 20 minut, a w głowie zaczęły się kłębić myśli z serii może jednak pójść na piechotę. Ale z każdą minutą jedna myśl przebijała wszystkie inne. Nie był tu sam, kto marzł. Kilka metrów dalej, przy barierce, przykucnięty siedział mężczyzna. Nie miał kurtki, tylko jakiś rozciągnięty sweter, czarny, brudny, z łatami i dziurami. Uszy sine, dłonie drżały. Nie żebrał, nie zaczepiał nikogo. Po prostu siedział i patrzył w ziemię. Antoni wiedział, że powinien odwrócić wzrok. Tak było łatwiej. Każdy ma swoje problemy, kredyt, syn żony, robota do kitu, po co się w to mieszać? Odwrócił się. Potem znów spojrzał. I znów odwrócił. I znowu spojrzał. Kurwa, wysyczał przez zęby. Postał jeszcze chwilę. Potem podszedł do mężczyzny, rozpiął suwak swojej kurtki, starej, ciepłej, znoszonej, ale wciąż ulubionej, i podał ją. Trzymaj. Podszewka jest ciepła, kaptur nie jest rozdarty. Lepsze to niż nic, prawda? Mężczyzna początkowo nie zareagował. Potem powoli podniósł głowę. Twarz, jak z filmu o oblężeniu. Zapadnięte policzki, żółte oczy, popękane usta. Ale spojrzenie nie było puste. Było żywe. Dziękuję, powiedział cicho. Bardzo cicho. Antoni skinął głową bez słowa. Wrócił na przystanek. Nie miał już czego zapiąć, kurtki nie było. Został w bluzie i cienkiej kurtce, którą zwykle zakładał pod spód. Znów zacisnął ręce. Marzł do szpiku kości. W środku pojawiła się niepokojąca myśl. A jeśli on w niej umrze? I tak zamarznie. Znajdą go w twojej kurtce i to ty będziesz winny. Ale potem pojawiła się druga. A jeśli przeżyje?
Obok przejechał samochód, rozchlupując błoto spod kół, oblało go od stóp do głów. Zaklął, otrzepał się i znów spojrzał w stronę bezdomnego. Ten miał już na sobie kurtkę. Powoli zapinał suwak. Ręce drżały, ale działały. Antoni patrzył, jak jego stara kurtka stopniowo zakrywa żebra tego szkieletu z oczami. Autobus podjechał niespodziewanie. Zwykły, obdrapany jelcz. Kierowca spojrzał na niego przez brudną szybę, jakby pytał, naprawdę chcesz w to wejść? Antoni wsiadł. Przeciągnął kartę. Przeszedł do środka. Usiadł. Spojrzał przez okno. Bezdomny wciąż siedział. W kurtce. Podniósł głowę i spojrzał prosto na niego. Przez szybę. Jakby widział. Albo czuł. I cicho, niemal nie poruszając ustami, powiedział coś za nim. Słów nie dało się rozpoznać. Ale były. Antoni lekko się poruszył. Chciał wstać, wyjść, zapytać, co powiedział. Ale autobus ruszył. To koniec. Albo może dopiero początek. Jeszcze długo patrzył w zaparowaną szybę, aż ta postać zniknęła w wieczornym powietrzu. Antoni nie uważał się za dobrego człowieka. Po prostu starał się nie być dupkiem. Pracował uczciwie, do domu wracał na czas, pił tylko przy okazji, no, czasem w piątki, ale bez przesady. Kłamał tylko wtedy, gdy naprawdę musiał. I to w drobiazgach. Rano mył zęby, przeklinał na kota, gładził żonę po plecach, sprawdzał, czy żelazko wyłączone i jechał do warsztatu, gdzie harował od 8 do 6. Tak się żyło. Po prostu tak się żyło. 36 lat, już nie chłopiec, ale też nie wrak. W głowie od dawna miał porządek, ale w duszy wciąż coś się wierciło. Jakby na coś czekał. Albo się bał. Miał żonę, Lena. Mądra kobieta, cierpliwa, o smukłych palcach i wiecznym notesie w dłoni. Prowadziła listy zakupów, zadań i nawet emocji. Czasem wydawało się, że gdyby wyrwać jej ten notes z rąk, zniknęłaby. Syn nie był jego. Szymek, 14 lat, bystry, ostry, ale z charakterem. Mówił do Antoniego po imieniu, ale w trudnych chwilach rzucał, tato, no weź. Antoni nie naciskał. Wiedział, tata to nie to, co w papierach. To jak masło na patelni, jak nie dodasz, przypali się. Jak przesadzisz, będzie za tłusto. O swoim ojcu wiedział jedno. Zniknął, zanim Antoni nauczył się mówić tata. Mama mówiła, że to był drań. Zostawił ich, gdy tylko dowiedział się, że jest w ciąży. I bez niego damy sobie radę, powtarzała, zaplatając mu włosy przed szkołą. Tak, miał wtedy długie loki, bez śmiechu.
Gdy Antoni dorósł, pytał, kim on był, jak się nazywał, żyje, gdzie teraz jest. Mama wtedy robiła się blada i mówiła: nie grzeb w błocie, synku. Tam nie ma nic dobrego. Przestał pytać. Ale od tamtej pory miał w środku robaka. A jeśli jestem taki sam? A jeśli kiedyś po prostu wstanę i odejdę? Albo zrobię coś, czego sam sobie nie wybaczę. Po śmierci matki, rok temu, w styczniu, znalazł jej notes. Był tam jeden adres, napisany obcym charakterem pisma. I podpis: Jerzy. Nie wyrzucaj. Nie zadzwonił. Spalił notes. Uznał, skoro sam się nie odezwał, nie trzeba. Minął rok. Wszystko toczyło się jak zawsze. Praca, rodzina, samochody, urwane tłumiki. Szymek dostał czwórkę z algebry i stwierdził, że nauczycielka to zło wcielone. Antoni ugotował barszcz, ochrzanił kota, spojrzał przez okno i pomyślał, że może kupić nową kurtkę, zamiast tej, którą oddał. W sumie nie żałował. Ale zimno, cholera. Telefon zadzwonił wieczorem, gdy zmywał naczynia. Numer nieznany, ale z Warszawy. Antoni Wiktorowicz. Tak, słucham. Dzwonimy z Miejskiego Szpitala Klinicznego numer 9. Został pan wskazany jako osoba kontaktowa. Przepraszam, skąd? Przyjęliśmy mężczyznę bez dokumentów. W ciężkim stanie. Podał pańskie imię. Powtarzał je kilka razy. Podał pański numer. Zna go pan. Antoni ścisnął talerz, który pękł w dłoni. Nie od razu to zauważył, dopiero gdy zobaczył krew na palcu. Kim on jest? Nie wiemy. Stan krytyczny. Może pan przyjechać? Nie wiedział. Ale coś w nim, coś bardzo pierwotnego, niemal zwierzęcego, już wstawało z taboretu i sięgało po kurtkę, tymczasową, cienką, nie swoją. Spojrzał na Lenę. Znowu się w coś wpakowałeś? Zapytała, zamykając laptopa. Nie. Po prostu ktoś z przeszłości przypomniał mi, że jednak żyje. Pokiwała głową. To był jeden z tych rzadkich wieczorów, kiedy między nimi panowało pełne zrozumienie. Wyszedł w noc. Mróz szczypał uszy. Ale wewnątrz było jeszcze zimniej. Szpital przywitał go zapachem chloru i tą szczególną ciszą, która nie koi, tylko przygniata. Tu nikt nie krzyczy. Wszystko, co miało być wykrzyczane, już dawno zostało. Antoni minął dyżurkę. Podał nazwisko. Zaprowadzono go. Winda nie działała, musiał iść pieszo. Po drodze słyszał kaszel, kroki, czyjeś mamrotanie pod nosem i dźwięk kapiącej kroplówki. Pokój 307. Zatrzymał się przed drzwiami. Stał chwilę. Położył rękę na klamce. Cofnął ją. Potem znów położył.
I otworzył. Sala była dwuosobowa, ale drugie łóżko stało puste. Przy oknie leżał ten bezdomny. Jego stara kurtka wisiała na krześle obok, starannie złożona, jakby ją wyprano. Choć to raczej mało prawdopodobne. Twarz mężczyzny była biała, niemal przezroczysta. Oczy zamknięte, usta popękane, kroplówka wbita w żyłę. Monitor pikał jednostajnie, ospale. Antoni stał w progu. Nie podchodził. Tylko patrzył. To był on. Ten sam, któremu oddał kurtkę. Ten, który patrzył mu w oczy i coś szepnął, gdy odjeżdżał. Teraz, niemal martwy. Podszedł lekarz. Mężczyzna około 50, zmęczony, z przekrwionymi oczami i spokojnym głosem. Pan Antoni. Tak. Wymieniał to imię, kiedy go przywieźli. I jeszcze jedno. Olu, wybacz. Ola, to moja matka, powiedział Antoni powoli. W takim razie wszystko się zgadza. Nie miał przy sobie nic, poza starym zdjęciem. Lekarz podał mu fotografię. Stara, zniszczona czarno-biała odbitka. Kobieta około 25 lat. Długie włosy, szeroki uśmiech, sukienka w kwiaty. To była ona. Antoni usiadł na brzegu krzesła. Oczy go zaszczypały. Sam nie wiedział, co boli bardziej, wspomnienia czy wściekłość. Jak długo tu leży? 2 dni. Co mu jest? Odmrożenia, infekcja, wewnętrzne powikłania. I serce. Serce jest w tragicznym stanie. Utrzymujemy funkcję, ale szanse są niewielkie. Może nie dożyć rana. Chce pan z nim porozmawiać? Antoni wstał. Podszedł do łóżka. Spojrzał na tego człowieka. Tego obcego, który znał imię jego matki. Który wypowiedział jego własne imię. Ty sobie kpisz. Gdzie byłeś przez te wszystkie lata? Ceo? Wyszeptał. Mama umierała sama. A ty chlełeś pod płotem. Zacisnął pięści, ale nie uderzył. Po prostu stał. Ból w nim kotłował się, jak ranne zwierzę. Chciał krzyczeć, chciał odejść. Ale nogi nie słuchały. Co chciałeś mi powiedzieć, Ceo? Po co w ogóle wymieniłeś moje imię? Nie było odpowiedzi. Tylko lekki ruch palców. I chrapliwy, ledwo słyszalny dźwięk, jakby oddech. Odwrócił się. Podszedł do okna. Postał chwilę. Potem odwrócił się i powiedział. Nie wiem, kim jesteś. I nie chcę wiedzieć. Ale jeśli naprawdę znałeś moją matkę, to spóźniłeś się o jakieś 20 lat. Wyszedł. Trzasnął drzwiami. I poszedł korytarzem, patrząc pod nogi. Przy wyjściu zatrzymała go pielęgniarka. Przepraszam.
Proszę chwilkę poczekać. Zostawił coś dla pana, gdy był jeszcze przytomny. Kartkę. Ale nie dla pana. Antoni zmarszczył brwi. Dla kogo? Na niej jest napisane. Dla syna. Antoni siedział w kuchni. Przed nim leżała kartka. Zużyta, z drżącym pismem. Na odwrocie, nawias i dopisek. Dla syna. Jeśli się nim stałeś. Czytał powoli. Na początku, jakby to nie dotyczyło jego. Ale z każdą linijką czuł, że ktoś otwiera okna w zamkniętych na głucho pokojach jego duszy. Zbyt wiele się zgadzało. Zbyt wiele bolało. Antoni, jeśli to ty czytasz, to znaczy, że dorosłeś. Że żyjesz. A ja już ci nie jestem potrzebny. Wiem, że się spóźniłem. Nie próbuję się tłumaczyć. Chcę tylko, żebyś wiedział, jak było naprawdę. Twoja matka, Ola, była światłem. Jedynym, jakie miałem. Byłem wtedy innym człowiekiem. Mieszkaliśmy we czwórkę, ja, ona, mój brat Leszek i jego żona. Mieliśmy garaż, dłubaliśmy przy autach, jak się dało. I marzyliśmy o prostym życiu. Ale Leszek wpakował się w bagno. Kasa, hazard, długi. Kiedy przyszli z nakazem, znaleźli coś w moim pokoju. Nawet nie wiedziałem, że to tam jest. Leszek milczał. Poszedłem siedzieć na 8 lat. Nie wiedziałem, że Ola była wtedy w ciąży. Nie wiedziałem. Nikt do mnie nie pisał. Ani razu. Nawet moja matka dostała zakaz kontaktu. Myślałem, że mnie zdradziła. A ona po prostu nie czekała. Kiedy wyszedłem, już jej nie było. Szukałem, ale bałem się. Nie wiedziałem, jak podejść. Co powiedzieć. Potem zacząłem pić. Najpierw po trochu. Potem, jak wszyscy. Nikomu niepotrzebny, nic nie umiem, ręce się trzęsą. Kiedyś usłyszałem w warsztacie twoje imię. Antoni. I nazwisko jak Oli. Wsiadłem w tramwaj, pojechałem zobaczyć. Wyszedłeś z boksu, w roboczym kombinezonie, wkurzony na silnik. Patrzyłem na ciebie i myślałem, a jeśli? Nie podszedłem. Zabrakło mi odwagi, ale nie mogłem zapomnieć. A potem oddałeś mi kurtkę, nawet nie wiedząc, kim jestem. Po prostu dałeś. A ja siedziałem na chodniku, jak pies, trzęsący się z zimna. Jeśli jesteś moim synem, nie wybaczaj. Ale przynajmniej wiedz. Antoni odłożył kartkę. Ręce mu drżały. Wstał. Przechodził po kuchni tam i z powrotem. Potem znowu usiadł. I znowu wstał. W głowie krążyło, a co, jeśli to kłamstwo? A jeśli dowiedział się o Oli i chciał zagrać na litości? A może to po prostu ostatnia rola w jego życiu?
Ale fakty się zgadzały. Imię matki. Imię brata. Wyrok, 8 lat. Zdjęcie. Słowa Olu, wybacz. I ta twarz, z wypalonymi oczami. Antoni nie wiedział, jak się czuć. Z jednej strony uraza, niemal nienawiść. Z drugiej dziwne ciepło. Nie tyle przebaczenie, co potrzeba zrozumienia. Wyjął zdjęcie i znowu spojrzał na matkę. Młoda, szczęśliwa. Takiej prawie jej nie pamiętał. Wiedziałaś? Zapytał na głos. Czy też wszystko zmyśliłaś, żeby było mi łatwiej? W tym momencie do kuchni weszła Lena. Na twarzy miała ten wyraz, który od razu działał Antoniemu na nerwy, łagodny, współczujący, ale z cieniem wiem więcej niż ty. Mieliśmy gościa, powiedziała spokojnie. Gdy cię nie było. Kto? Kobieta. Siwa. Powiedziała, że Jerzy to jej brat. Zostawiła pudełko. Powiedziała, że jeśli nie otworzysz, mam wyrzucić. Gdzie to pudełko? Lena wyjęła z szafy małe, zgniecione kartonowe pudełeczko, przewiązane sznurkiem. Na wieczku nic. Ani imienia, ani adresu. Tylko kurz. Antoni otworzył. W środku stara pluszowa zabawka. Czerwony samochodzik. Z oderwanym kółkiem. Poznał go. Mama mówiła, że to jego pierwsza zabawka. Pod nim szpitalna opaska. Biała, plastikowa. Napis: Antoni, 1987 rok. I numer sali. Ta sama sala, 307. Ścisnął opaskę w dłoni. Głęboko odetchnął. I zrozumiał, to dopiero początek. Kiedy Antoni wszedł na oddział, przywitała go pielęgniarka z tym spojrzeniem, które nie potrzebuje słów. Znał już ten wyraz twarzy, widział go, gdy żegnał matkę. Spojrzenie człowieka, który boi się, że rozpadniesz się na kawałki tu, na korytarzu. Miał zatrzymanie krążenia, powiedziała cicho. Udało się go przywrócić. Ale na krótko. Antoni nie odpowiedział. Tylko skinął głową. Szukał wzrokiem drzwi. Szedł przez korytarz jak przez tunel. Świat wokół, rozmazany, jak pod wodą. Dźwięki przytłumione, ręce zimne. Pokój numer 307. Po raz drugi. Już zupełnie inny. Jerzy leżał z maską tlenową. Oczy miał otwarte, mętne, ale żywe. Bardzo żywe. Antoni podszedł i usiadł obok. Tym razem bez pozy. Bez urazy. Bez jesteś mi nikim.
Wiedziałeś, powiedział. Wiedziałeś wszystko, prawda? Jerzy ledwo zauważalnie skinął głową. Ręka, słaba i drżąca, uniosła się i opadła na brzeg łóżka. Pamiętałeś mnie, kiedy dałem ci kurtkę? Jak można zapomnieć, wyszeptał z trudem. Syna, jeśli choć raz spojrzało się w jego oczy. Antoni milczał. W środku było duszno, ale się trzymał. Nie płakał. Nie krzyczał. Po prostu słuchał. Myślałem, że kłamiesz. Że to wszystko gra. Ale, zamilkł. Znalazłem tę zabawkę. I opaskę. Jerzy ledwo się uśmiechnął. Tak słabo, że ten uśmiech bardziej trzeba było zgadnąć niż zobaczyć. Wiesz, uratowałeś mnie, nie dlatego, że jestem ojcem, ale dlatego, że jesteś człowiekiem. Pauza. To znaczy, że zrobiłem chociaż jedną rzecz dobrze. Antoni ujął jego dłoń. Po raz pierwszy. Powoli. Ostrożnie. Jakby bał się, że się rozsypie w pył. Nie wiem, co mam z tym zrobić, powiedział. Nie wiem, co teraz myśleć. Nie trzeba myśleć, odpowiedział Jerzy chrapliwie. Żyj. Nie tak, jak ja. Zamknął oczy. Klatka piersiowa uniosła się i zastygła. Antoni czekał. 3 sekundy. 5. 10. Monitor zapiszczał. Pielęgniarka wbiegła po sekundzie, za nią lekarz. Zaczęła się reanimacja. Wstrząs. Uciskanie klatki piersiowej. Komendy. Aparatura. Antoni stał w kącie i patrzył, jak ludzie próbują przywrócić życie ciału, które przed chwilą, po raz pierwszy naprawdę było jego ojcem. Choćby przez minutę. Choćby przez jedno zdanie. Wyszedł z sali, nie czekając na werdykt. Wyszedł i poszedł do szatni. Tam, na wieszaku, wisiała ta sama kurtka. Jego stara kurtka. Zużyta, ale ciepła. Wziął ją. Wciągnął zapach. Chlor, ulica, trochę dymu. Usiadł na ławce. Zapiał suwak. I poczuł, że coś jest nie tak. Dotknął podszewki. Coś tam było. Między warstwami materiału. Małe. Twarde. Ostrożnie rozciął podszewkę paznokciem. Wyjął małą, złożoną na czworo kartkę. Pożółkłą, wilgotną, ale czytelną. Jeśli kiedyś to znajdziesz, to znaczy, że jednak stałeś się tym, kim miałeś być. To mój ostatni list. Pisałem go jeszcze pod mostem. Tylko po to, żeby nie oszaleć. Nie oczekuj, że byłem bohaterem. Byłem tchórzem. Ale chciałem, żeby choć raz zrobił coś dobrze. Niech to będzie oddanie ci ciepła. Choćby przez kurtkę. Choćby przez pamięć. Ale chociaż tak.
Ty jesteś moją odpowiedzią na pytanie, po co w ogóle żyłem. Antoni zamknął oczy. Przycisnął kartkę do piersi. Pojawiło się jeszcze więcej pytań. Odpowiedzi prawie żadnych. Ale coś w nim się przesunęło. Jakby ktoś poprzestawiał meble w pokoju, w którym mieszkał całe życie. Antoni wrócił do domu późno. Było już po północy. Lena nie spała, przywitała go w kuchni w szlafroku, z kieliszkiem wina. Nie zadała żadnych pytań. Po prostu nalała mu drugi kieliszek i milcząco postawiła przed nim. Nie powiedział nic. Nie dlatego, że nie chciał, po prostu nie miał słów. Była tylko zmęczenie. I coś nowego w środku. Obce. Nazajutrz nie poszedł do pracy. Powiedział, że złapał przeziębienie. Szymek siedział w kuchni, grzebał w telefonie i jadł kanapkę z kiełbasą, która bardziej przypominała ubiegłoroczny żal niż jedzenie. Szymek, powiedział Antoni. Co? Pójdziemy, zapalimy. Nie palę. No to chociaż wyjdźmy. Po męsku. Wyszli na dwór. Śnieg topniał, woda kapała z dachów. Powietrze było wilgotne, ale prawdziwe. Antoni spojrzał na niego. Nastolatek. Poliki w krostach, głos jeszcze nie do końca zmieniony, ale już uparcie twardy. Z charakterem. Z przyszłością. Jeśli mu się uda. Słuchaj, nie wiem, kim był mój ojciec. Do końca nie wiem. Ale teraz na pewno wiem, kim nie chcę być. Szymek opuścił wzrok. Milcząco kiwnął głową. A ty jesteś dobry, dodał. Skąd wiesz? No widzę. Widać, że się starasz. Antoni uśmiechnął się lekko. Podrapał się po tylnej części głowy. Dziękuję, filozofie. Wieczorem znowu wyciągnął kartkę z podszewki kurtki. List był dłuższy, niż myślał, tekst ciągnął się na odwrocie. Jerzy pisał o tym, jak wyobrażał sobie ojcostwo. Jak chciał nauczyć syna gwizdać, tak jak dziadek nauczył jego. Jak marzył, by zabrać go na ryby. Jak zbierał drobne, by kupić mu czekoladkę, ale wydawał wszystko na alkohol, bo nie wierzył, że kiedykolwiek dojdzie do takiej chwili. Pisał o strachu. O tym, jak pewnej zimy obudził się pod mostem i zdał sobie sprawę, że jest gotowy umrzeć. Ale nie mógł, bo nagle w głowie pojawił się chłopiec. Miał może 7 lat. Oczy jak u Oli. Nie wiedział, kto to był. Ale to był on, Antoni. Od tego dnia zaczął wycinać dni na ścianie podziemnego przejścia. Żył jeszcze 3 lata. Jesteś powodem, dla którego nie umarłem wcześniej, było napisane na końcu. Antoni siedział w milczeniu. Patrzył przez okno. Kurtka wisiała na oparciu krzesła. Stara, ale teraz zupełnie inna. Za tydzień znów szedł przez miasto.
Był już marzec. Śnieg czarny, drzewa nagie, twarze ludzi, takie, jakby wiosny miało nie być. Na przystanku stał ktoś, mężczyzna w porwanej kurtce, z rozbitym obliczem, z obojętnym spojrzeniem. Antoni zwolnił kroku. Spojrzał na niego. Potem na swoje ręce. Na rękawiczki. Na siebie. Zatrzymał się. Zdjął rękawiczki. Powoli podszedł. Wyciągnął jedną. Zimno. Mężczyzna podniósł wzrok. Zdziwiony. Dziękuję, powiedział, dokładnie tak samo, jak wtedy Jerzy. Antoni skinął głową. Odwrócił się. Poszedł dalej. Czasami życie nic nie tłumaczy. Po prostu się powtarza. W falach, w twarzach, w gestach, w oczach. Ktoś odchodzi, by ktoś inny pozostał. Ktoś umiera, by ktoś zrozumiał, trzeba żyć po prostu uczciwie. Choć czasami. A jeśli kiedykolwiek Szymek powie swojemu dziecku: nie wiem, jaki był mój dziadek, ale wiem, jaki był mój tata, to znaczy, że wszystko miało sens.